Witam serdecznie. W poprzednim odcinku na moim kanale zapoznaliśmy się z podstawowymi blokami matematycznymi dostępnymi w TIA Portal. W tym nagraniu wykonamy sobie proste ćwiczenie pozwalające w praktyczny sposób przetestować działanie niektórych bloków. W ramach ćwiczenia wykonamy sobie prostą funkcję obliczającą odchylenie standardowe. Funkcja na wejściu będzie przyjmowała tablicę typu Real o dowolnym rozmiarze. Załóżmy, że elementami tablicy będą pomiary jakiejś przykładowej wielkości fizycznej. Nasza funkcja ma za zadanie na podstawie tych pomiarów obliczyć odchylenie standardowe. Wzór na odchylenie standardowe widzisz właśnie na ekranie. Ale czym w zasadzie jest to odchylenie standardowe? Wyobraź sobie, że masz zbiór pomiarów jakiejś wielkości fizycznej, np. temperatury. Obliczasz średnią arytmetyczną temperaturę swoich pomiarów i teraz chciałbyś wiedzieć, jak bardzo rzeczywiste pomiary różnią się od wartości średniej. Inaczej mówiąc, jak wielki jest średni rozrzut pomiarów wokół wartości średniej arytmetycznej. Na to pytanie odpowiedzią jest właśnie wartość odchylenia standardowego. Aby nie przedłużać za bardzo, przejdę od razu do celu, którym jest implementacja przedstawionego wzoru jako funkcji w środowisku TIA Portal. Wcześniej stworzyłem nowy projekt i dołączyłem do niego przykładowy sterownik S7500. Zaczynam od stworzenia funkcji o nazwie Standard Deviation. Jak już wcześniej wspomniałem, funkcja będzie na wejściu przyjmować tablicę typu Real dowolnego rozmiaru, w której będą znajdowały się nasze pomiary. Na wyjściu natomiast będziemy otrzymywać zmienną o nazwie result, do której trafi wartość obliczonego odchylenia standardowego. Pozostałe zmienne będziemy definiować w trakcie pisania kodu. Pomimo tego, że na pierwszy rzut oka wzór na odchylenie standardowe wydaje się skomplikowany, to tak naprawdę taki nie jest. Wystarczy tylko odpowiednio podejść do zadania i rozbić ten wzór na mniejsze fragmenty. Proponuję zacząć od obliczenia wartości średniej pomiarów umieszczonych w tablicy na wejściu Data Array. Aby obliczyć wartość średnią, musimy znać ilość elementów w tablicy oraz sumę wartości wszystkich elementów w tablicy. Zacznę od wyznaczenia ilości wszystkich elementów tablicy, co będę określał jako długość tablicy. Aby obliczyć długość tablicy, wystarczy od górnego indeksu odjąć indeks dolny, a następnie do otrzymanej wartości dodać 1.
W TIA Portal mamy gotowe funkcje do sprawdzania dolnego i górnego indeksu tablicy. Są to odpowiednio funkcje lower bound i upper bound. Obie funkcje mają taki sam zestaw wejść. Na wejście ARR doprowadzamy tablicę z pomiarami, natomiast na wejściu DIM określamy, ilu wymiarowa jest nasza tablica. W tym przypadku mamy tablicę jednowymiarową, więc wpisujemy 1. Tym oto sposobem w zmiennej minimum index będziemy przechowywali numer najniższego indeksu tablicy. Natomiast w zmiennej maximum index będziemy przechowywali numer najwyższego indeksu tablicy. Mając te zmienne, możemy obliczyć długość tablicy wejściowej. Jak już wcześniej wspomniałem, w tym celu obliczamy różnicę pomiędzy indeksem najwyższym i najniższym. Robimy to przy pomocy funkcji subtract, a wynik umieszczamy w zmiennej tymczasowej indexDifference. Następnie przy pomocy funkcji add dodajemy jedynkę do wcześniej otrzymanego wyniku. W rezultacie otrzymujemy długość naszej tablicy, która będzie przechowywana w zmiennej arrayLength. W tym momencie dodam network sprawdzający, czy długość tablicy jest mniejsza lub równa 1. Jeżeli tak, to funkcja zostanie przerwana przez instrukcję ret, która przerwie wykonywanie funkcji odchylenia standardowego i zwróci wartość 0 do funkcji wywołującej. Stanie się tak, gdyż do obliczenia odchylenia standardowego potrzebujemy co najmniej dwóch pomiarów. W dalszej części trzeba obliczyć sumę wartości wszystkich elementów znajdujących się w tablicy DataArray. W tym celu wykorzystam instrukcję sterowania przepływu programu jump. Wprowadzę sobie zmienną iteracyjną i, dzięki której kolejno będę sprawdzał zawartość poszczególnych elementów tablicy, dodawał je do siebie, a wynik umieszczał w zmiennej sum.
Początkowo, wykorzystując instrukcję move, inicjalizujemy zmienną i wartością równą minimalnemu indeksowi, bo tam znajduje się pierwszy element tablicy. Zmienną przechowującą sumę inicjalizuję natomiast wartością 0. W dalszej części tworzę pętlę programową, która z każdym obiegiem będzie dodawała do zmiennej przechowującej sumę kolejne elementy tablicy podanej na wejście dataArray. Wykorzystując funkcję add do zmiennej sum dodajemy elementy obecnej iteracji i wynik umieszczamy w zmiennej sum. Następnie, wykorzystując funkcję inkrementacji, inkrementujemy zmienną iteracyjną i oraz sprawdzamy, czy nie przekroczyliśmy najwyższego indeksu tablicy. Jeżeli nie, to instrukcją jump wracamy do miejsca sumowania elementów tablicy, gdzie do zmiennej sum dodany zostanie kolejny element tablicy, gdyż zmienna i ma już wartość o jeden większą niż w poprzedniej iteracji i wskazuje na kolejny element tablicy. Ten fragment kodu będzie wykonywał się tak długo, dopóki wszystkie elementy tablicy nie zostaną do siebie dodane. W efekcie w zmiennej przechowującej sumę otrzymamy sumę wartości wszystkich elementów tablicy podanej na wejście dataArray. Mamy już wszystkie zmienne potrzebne do obliczenia wartości średniej arytmetycznej. Przy pomocy instrukcji divide dzielimy sumę wszystkich elementów tablicy przez ilość tych elementów.
W rezultacie w zmiennej average otrzymujemy wartość średnią. Mamy więc już jedną ze składowych wzorów na odchylenie standardowe. Musimy teraz wziąć każdy element z tablicy, odjąć od niego wartość średnią, otrzymaną różnicę podnieść do kwadratu i obliczyć sumę otrzymanych wartości dla wszystkich elementów w tablicy. Skoro mamy coś zrobić dla wszystkich elementów tablicy, to zbudujemy sobie kolejną pętlę, tym razem ze zmienną iteracyjną j. Ponownie zainicjujemy ją numerem najniższego indeksu tablicy, który jest przechowywany w zmiennej minimum index. Tworzę również zmienną sqrsum, do której trafi końcowa suma naszych obliczeń. Mógłbym w zasadzie wykorzystać zmienną sum, której wcześniej używałem, ale żeby bardziej podkreślić, że jest to inaczej liczona suma niż we wcześniejszym etapie, wprowadzam nową zmienną i inicjalizuję ją wartością 0. Tak jak poprzednio tworzę sobie pętlę, w której z każdym obrotem zmienna j będzie inkrementowana, dopóki nie przejdziemy przez całą tablicę. Wewnątrz pętli najpierw obliczam różnicę pomiędzy elementem wskazanym przez zmienną iteracyjną j a wartością średniej arytmetycznej. Różnicę przekazuję do zmiennej difference, aby potem przy pomocy instrukcji sqr podnieść ją do kwadratu. Wynik trafia do zmiennej sqr i w kolejnej linii kodu jest on dodawany do sumy całkowitej wszystkich kwadratów.
Dzięki instrukcji jump obliczenia wykonają się dla wszystkich elementów w tablicy. Na samym końcu pozostaje nam obliczenie wariancji i spierwiastkowanie jej. Wariancja to całe wyrażenie pod pierwiastkiem, bo odchylenie standardowe to nic innego jak pierwiastek z wariancji. Wykorzystując więc instrukcję div, dzielę sumę kwadratów przez długość tablicy, wynik trafia do zmiennej variation, a następnie instrukcją sqrt obliczam pierwiastek z obliczonej wariancji, który trafi na wyjście result, co zakończy działanie funkcji. W efekcie wykonania stworzonej funkcji standard deviation w zmiennej wyjściowej result otrzymam odchylenie standardowe obliczone dla danych wejściowych podanych na wejście data array. Na koniec przetestuję działanie stworzonej funkcji. W tym celu stworzyłem wcześniej blok danych DB, w którym zdefiniowałem przykładową tablicę z pomiarami. Możemy wywołać więc funkcję standard deviation w bloku main i przetestować jej działanie dla przykładowych danych z bloku DB. Na tym zakończę to ćwiczenie. Oczywiście funkcję można by bardziej dopracować, ale na potrzeby tego odcinka myślę, że zrobiliśmy wystarczająco, gdyż celem było zapoznanie się z podstawowymi funkcjami matematycznymi dostępnymi w środowisku TIA Portal.
Jak widać, nawet złożone równanie matematyczne można rozbić na mniejsze działania i obliczyć je z wykorzystaniem języka LAD. Musisz jednak wiedzieć, że do obliczania złożonych działań matematycznych dużo lepiej jest wykorzystywać języki tekstowe, gdyż otrzymany w ten sposób kod jest bardziej czytelny, łatwiejszy w implementacji, bardziej wydajny, no i oczywiście zajmuje mniej miejsca w edytorze, dzięki czemu nie musimy tyle scrollować, aby zobaczyć cały kod. Jeżeli film Ci się podobał, zachęcam do polubienia go i subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, gdyż na kanale będą pojawiały się kolejne nagrania związane z programowaniem sterowników PLC i nie tylko. Na ten moment się z Tobą żegnam, do usłyszenia w kolejnym odcinku.